Teraz powiem o jeszcze jednej sprawie. Przepraszam, że się denerwuję, ale bulwersującej mnie bardzo. Wczoraj w godzinie dziewiętnastej trzydzieści w telewizji Polsat wróciła sprawa bestialskiego morderstwa, które zostało dokonane czternaście lat temu, w dziewięćdziesiątym ósmym roku na Krzyżu Brunona. To byli dwaj młodzi ludzie, moi krewni, siostrzeńcy mojej żony. Zostali w sposób bestialski torturowani, dosłownie wdeptani w ziemię. Jak nie można ich było pozbawić życia, to użyto takich metod, o których no ja, będąc razem z policją, widziałem to i przeżywam to za każdym razem, nawet dzisiaj. Wczoraj telewizja Polsat próbuje bronić bandytów. Próbuje w jakiś sposób wybielić, w jakiś sposób oszukać. Próbuje przedstawić, że to byli niewinni ludzie. Jeżeli już nawet telewizja, nawet telewizja, która ma zadanie społeczne, misję wychowania społeczeństwa, w ten sposób reaguje, to ja nie wiem, do czego my już dochodzimy. Dziękuję bardzo.